Biuro do Spraw Profilaktyki i Przeciwdziałania Uzależnieniom Urzędu Miejskiego w Czechowicach-Dziedzicach serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców gminy na pierwszy Czechowicki Maraton Profilaktyczny, który odbędzie się już w okresie od 23 września bieżącego roku do 3 listopada. I analogicznie, tak jak mamy 42 km biegu maratońskiego, tak tutaj zakładamy, że w ciągu 42 dni skupimy się na profilaktyce, szeroko rozumianej profilaktyce, profilaktyce zdrowia, profilaktyce zdrowia psychicznego, profilaktyce uzależnień, takiego samorozwoju. Jesteśmy bardzo zadowoleni i szczęśliwi, bo dołączyło bardzo dużo do nas partnerów i to są instytucje publiczne, to są nasze jednostki gminne, ale oprócz jednostek są też podmioty prywatne, to są firmy, przedsiębiorstwa, to są organizacje pozarządowe, które podłapały pomysł od nas, przyłączyły się, powiedziały tak, my w to wchodzimy, też chcemy coś wspólnie zrobić dla mieszkańców gminy Czechowice-Dziedzice. Wydarzenie jest adresowane do różnych grup wiekowych i różnych, można powiedzieć, też odbiorców, jeśli chodzi o ich zainteresowania zawodowe, bo to i dla nauczycieli, ale myślę, że też pracownicy służb społecznych, że pracownicy socjalni, że kuratorzy zawodowi również będą mogli skorzystać z naszej oferty szkoleniowej. Ale przede wszystkim zachęcamy naszych rodziców tutaj, żeby się włączyli, bo szereg tych wydarzeń będzie adresowany właśnie dla rodziców. Będzie można się dowiedzieć na przykład, z jakimi tematami, co powinno właściwie zaniepokoić rodzica, jakie symptomy, kiedy należałoby zgłosić się do poradni psychologiczno-pedagogicznej na diagnozę z dzieciakiem. Także różnego rodzaju zajęcia też dla dzieci w spektrum, które będą też oferować tutaj nasi partnerzy. Serdecznie zapraszamy do skorzystania z tej oferty i oczywiście, co należy podkreślić, że w ramach maratonu profilaktycznego te wszystkie zajęcia dla mieszkańców gminy będą się odbywać bezpłatnie.